Dzień dobry, dzisiaj lekcja dla klasy siódmej. Jak widzicie, w nieco innej aranżacji. Ja też eksperymentuję. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na ten temat, na temat tej nowej stylizacji, na temat nieco innego sposobu dzisiaj prowadzenia lekcji. Tematem na dzisiaj jest powstanie styczniowe, a w zasadzie skutki powstania styczniowego, ponieważ ostatnio rozmawialiśmy sobie o przebiegu powstania styczniowego. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jakie były następstwa upadku powstania styczniowego. Pamiętacie z mojej poprzedniej lekcji, że powstanie styczniowe odbywało się głównie na ziemiach zaboru rosyjskiego. Dlatego dzisiejsza lekcja będzie poświęcona przede wszystkim temu, co miało miejsce właśnie na terenach zaboru rosyjskiego. Dowiemy się z dzisiejszej lekcji, jakie metody represji zastosowali Rosjanie, a także jakie były postawy Polaków wobec tej polityki rosyjskiej. O tym wszystkim już w dzisiejszym materiale. Zacznijmy sobie od represji, które zastosowali Rosjanie wobec Polaków. Nie trudno zgadnąć, że będzie ich całkiem sporo. Na pierwszy rzut oka oczywiście przychodzą nam do głowy represje zastosowane w stosunku do bezpośrednich uczestników powstania styczniowego. Do takich represji należały z pewnością licznego rodzaju aresztowania, a co za tym idzie kary więzienia oraz kary śmierci dla uczestników powstania styczniowego bądź osób bardzo blisko powiązanych. Dla takich osób bardzo blisko również powiązanych z uczestnikami powstania styczniowego przygotowano nieco łagodniejsze oczywiście kary, takie jak na przykład zesłania w głąb Rosji na Syberię, a co za tym idzie katorga, przymusowa praca. Także dla takich osób przygotowano karę w postaci na przykład obowiązkowej służby w armii rosyjskiej, a także dla wielu uczestników powstania styczniowego i ich rodzin przygotowano jeszcze jeden rodzaj kary, jaką była na przykład konfiskata majątków. Sami więc widzicie, że Rosjanie się nie patyczkowali z uczestnikami powstania styczniowego, a także z osobami spokrewnionymi z uczestnikami powstania styczniowego. Było tego naprawdę całkiem sporo. Kolejną rzeczą, jaką trzeba omówić przy tym temacie i która też jest bezpośrednim następstwem powstania styczniowego, jest tak zwana polityka rusyfikacji. Pojęcie to powinniście już kojarzyć z klasy szóstej, ponieważ w klasie szóstej gdzieś omawialiśmy sobie co nieco tą rusyfikację. Dzisiaj też rozszerzymy delikatnie wątek tego pojęcia. Rusyfikacja powinna Wam się pewnie kojarzyć ze szkołą i z przymusową nauką języka rosyjskiego. I prawdopodobnie macie rację, ponieważ jest to w pewnym sensie faktycznie przymusowa nauka języka rosyjskiego, a także działanie, które ma na celu stopniowy zanik tej kultury polskiej. Władze rosyjskie liczyły, że poprzez zastępowanie języka rosyjskiego nie tylko w szkołach, ale także w administracji, ale także w różnego rodzaju instytucjach sprawią, że te więzi Polaków z historią Polski, z kulturą Polski będą po prostu z każdym kolejnym rokiem coraz słabsze, aż kolejne następne pokolenia nie będą już miały nic wspólnego z narodem polskim. Przyjmuje się, że w polskim szkolnictwie taki szczytowy moment tej rusyfikacji, taki moment najcięższej rusyfikacji, to jest okres działalności takiego człowieka, który się nazywał Aleksandr Apuchtin. Aleksandr Apuchtin był kuratorem przysłanym przez władze rosyjskie, aby zaprowadzić porządek w edukacji na ziemiach polskich. Musicie wiedzieć, że kurator to jest taka osoba, która stoi na czele edukacji w danym regionie jako taki wysłannik, przedstawiciel danej władzy. Apuchtin miał pewien szczególny cel. On chciał totalnie wymazać polskość ze szkół. Dlatego zdecydowanie dokręcił w polskiej edukacji śrubę. Apuchtin starał się polskiej młodzieży wbić do głowy jedną rzecz, że sukces prowadzi poprzez wyrzeczenie się polskości. Ktoś, jeżeli chce osiągnąć sukces, musi wyrzec się tej polskości. Dlatego chociaż na początku język polski stał się przedmiotem nieobowiązkowym w szkołach, natomiast obowiązkowym przedmiotem stał się język rosyjski, to Apuchtin chciał za wszelką cenę zniechęcić Polaków do używania tego języka polskiego. Dlatego legenda głosi, że Apuchtin bardzo, ale to bardzo ścigał na przykład młodzież za korzystanie z języka polskiego, nawet, słuchajcie, na szkolnych przerwach. To teraz wyobraźcie sobie, że dostajecie uwagę za używanie języka polskiego na przerwie. No tak to wyglądało w zaborze rosyjskim, przy czym miejcie świadomość, że te kary w dawnych szkołach były nieco bardziej surowe niż kary w dzisiejszym szkolnictwie. Także ten okres nazywany Nocą Apuchtinowską jest to taki okres bardzo wzmożonej rusyfikacji w polskich szkołach.
Zmiany dotknęły również polską administrację. Musicie wiedzieć, że Rosjanie po zakończeniu powstania styczniowego postanowili zdegradować ziemie polskie do takiego bardzo niskiego poziomu. Dlatego wprowadzono m.in. stan wojenny, czyli taki okres zaostrzonych represji, kiedy to działalność policji jest zdecydowanie bardziej zakrojona i poszukiwanie kolejnych spiskowców jest zdecydowanie bardziej zaawansowane. Prawa z kolei i przywileje obywateli są bardzo, ale to bardzo ograniczone. Musicie również wiedzieć, że, tak jak wam powiedziałem, zmiany dosięgły również administrację, to znaczy zastąpiono administracji język polski językiem rosyjskim, a także zastąpiono w ogóle prawo, ale też system rządów na ziemiach polskich takim systemem, jaki obowiązywał w Rosji. Co więcej, zmieniono również nazwę tych ziem, ponieważ przed powstaniem styczniowym ziemię zaboru rosyjskiego oficjalnie nazywano Królestwem Polski. Natomiast po powstaniu styczniowym tę ziemię nazywano już tak zwanym krajem przywiślańskim. Rosjanie zrobili to z premedytacją, aby zdegradować tutaj prestiż tych ziem. Chcieli sprawić, aby nikomu już z Polaków nie przyszło do głowy, że te ziemie mogą być w jakiejś niedalekiej przyszłości nazywane królestwem, że mogą zostać podniesione do rangi królestwa. Sami więc widzicie, że tych metod zastosowanych przez Rosjan było całkiem, ale to całkiem sporo. Czy na wszystkich ziemiach wyglądało to tak samo? No, wiadomo, że w zaborze pruskim i w austriackim sytuacja była nieco inna, ale o tym omówimy sobie to przy okazji następnego tematu. Ciekawą rzeczą jest jeszcze to, co się działo na Litwie, która również znajdowała się w zaborze rosyjskim. Tam, słuchajcie, macie w prezentacji taką postać niejakiego Michaiła Murawiowa. To jest taki człowiek, który był gubernatorem, a więc znowu przedstawicielem rosyjskiej władzy na danym terenie. Był gubernatorem mieszkającym w Litwie i osobą, która miała na celu utrzymać tam porządek. Murawiow jest jednak znany w historii Polski, w historii Litwy z bardzo ostrych działań, ostrych metod, wzmożonych represji na ziemiach litewskich. Dlatego też nieprzypadkowo zostawiłem go wam w prezentacji i wpisałem wam tam również jego przydomek. A jego przydomek to był tak zwany Wieszatiel. A dlaczego Wieszatiel? Nie trudno zgadnąć. Oczywiście dlatego, że Murawiow po prostu gustował w represjach na czele z karą śmierci. A jaką karą? No to cóż, sprawdźcie sobie przydomek Wieszatiel, dodajcie sobie do tego karę śmierci i chyba domyślicie się, o jaką karę śmierci tutaj chodzi. Kolejną rzeczą, jaką chciałbym wam powiedzieć, jest również to, jaka była postawa Polaków wobec tych wszystkich działań, bo nie da się ukryć, że te działania były dość ostre. Ta rusyfikacja, te zmiany w administracji, to zmuszanie polskiej młodzieży do wyrzeczenia się polskości, do wyrzeczenia się polskiej kultury i historii, geografii, nauki itd., itd. To wszystko mogło budzić spory problem. Dlatego postawa Polaków była w tamtym czasie niejednoznaczna. Wyróżnia się generalnie trzy postawy. Jedną postawą jest tak zwana postawa lojalistyczna, czyli taka postawa totalnego zniechęcenia. Wyznawcy tej postawy wyszli z założenia, że po prostu dalsza walka nie ma już sensu, trzeba się podporządkować Rosji i koniec, kropka. Dalsza walka nie ma sensu. Drugą postawą jest tak zwana postawa pozytywistyczna. O tej postawie co nieco już sobie mówiliśmy jeszcze w szkole. Kiedy mówiłem wam, że pozytywizm to było takie odejście od tych romantycznych ideałów, skupienie się wyłącznie na pracy, na tej pracy organicznej, na tej pracy u podstaw, na tym rozwijaniu społeczeństwa, ponieważ właśnie wyznawcy tego pozytywizmu nie odrzucali walki o niepodległość, ale uznawali, że na razie nie jest ona wskazana, ponieważ na razie Polska jest na to nieprzygotowana. Kiedy nadejdzie taki moment, wtedy ruszymy. Na razie nie ma takiego momentu. I jeszcze mamy trzecią postawę, czyli postawę już bardzo stricte tutaj związaną ze szkolnictwem, ponieważ ci, którzy nie zgadzali się na tą rusyfikację i nie zgadzali się na tą politykę władz rosyjskich, postanowili po prostu ją, nie to, że zignorować, postanowili po prostu ją obejść. Wiecie, my Polacy lubimy działać w konspiracji. Pamiętacie z poprzedniej lekcji, kiedy wam mówiłem, że w Powstaniu Styczniowym stworzyliśmy coś takiego jak państwo podziemne? I po Powstaniu Styczniowym można powiedzieć, że taką częścią państwa podziemnego były tak zwane tajne komplety. Tajne komplety, czyli po prostu tajne nauczanie. Młodzież, wiedząc, że w szkole nie dowie się nic o historii Polski, o geografii Polski, o kulturze Polski, postanowiła wraz z nauczycielami zorganizować się na tak zwanym tajnym nauczaniu i poza szkołą odbywały się tak zwane tajne komplety, gdzie Prowadzono po prostu zajęcia dla tych, którzy chcieli jednak uczyć się o tej polskości. Dla nieco starszych z kolei zorganizowano coś takiego jak Uniwersytet Latający, czyli takie wykłady dla studentów. Także sami widzicie, że wtedy po prostu Polacy garnęli się do tej nauki, chcieli się uczyć o Polsce, nie chcieli się zaś poddać tej rusyfikacji. A co jeśli chodzi o Polaków, którzy udali się na Syberię? Cóż, musicie wiedzieć, że wielu z tych ludzi udało się na tą Syberię albo na piechotę, albo tak zwanymi kibitkami, czyli takimi pojazdami. Postawa jednak tych Polaków na Syberii nie była taka pasywna, to znaczy oni się wcale nie poddali, a nawet, słuchajcie, starali się właśnie w duchu tej pozytywistycznej natury działać, pracować u podstaw i tworzyć to społeczeństwo. Dlatego też wielu Polaków zakładało tam hotele, restauracje i różnego rodzaju inne biznesy, o których moglibyśmy sobie dzisiaj co nieco poczytać i bylibyśmy z pewnością pod wrażeniem tego, jak Polacy rozwinęli tamte ziemię, ponieważ musicie wiedzieć, że na Syberii wielu Polaków po prostu rozwinęło również tamte ziemię. Takim symbolicznym miejscem, do którego Polacy się udawali na tą Syberię, jest takie miasto o nazwie Irkuck. I w ramach zadania domowego chciałbym, abyście obejrzeli taki filmik dołączony do tej prezentacji. Filmik ma około 20-25 minut. Jest to taki reportaż o Polonii mieszkającej w tym Irkucku, o Polonii, która mieszka tam od wielu lat, albo są to na przykład dzieci osób zesłanych kiedyś na Syberię w wyniku różnych działań, czy to Rosjan, czy to Sowietów. Chciałbym, żebyście obejrzeli ten filmik i przygotowali mi takie krótkie, nawet nie wypracowanko, taki krótki tekst, który będzie zawierał wasze takie luźne przemyślenia na temat tego filmiku, który obejrzeliście. To nie musi być nic wielkiego. Tu chodzi o to, żebym po prostu zobaczył, jakie są wasze przemyślenia, czy może macie jakąś ciekawą myśl na temat tego, co obejrzeliście. Taki krótki tekst, podam wam limit znaków, to będzie dosłownie kilka zdań, ale chciałbym, żeby każdy po prostu to obejrzał i wyraził swoje zdanie na ten temat. To może być naprawdę zdanie wszelakie, ale chodzi o to, żebym po prostu widział, że wyrabiacie sobie zdanie na pewne tematy. Taki reportaż dla was, obejrzyjcie go i wrócimy do niego przy odpowiedniej okazji. Kłaniam się serdecznie. No i cóż, do zobaczenia.